Koronawirus może wywołać groźne zapalenie płuc, dlatego trzeba się przed nim chronić. Jak to zrobić? Wydaje się, że to bardzo proste. Czy takie proste? Na to pytanie znają odpowiedź dzieci.
Wymyć ręce.
Tabletki na ból głowy, jeszcze lekarstwa. I pić wodę.
Mydłem trzeba, bo jeśli, bo jeśli normalnie wodą się umyje, to wtedy to nic, to wtedy to nic nie pomoże.
Bo woda I tak.
Szampanią trzeba tak myć, tak,
Wirus nie
I tak.
tak, tak.
Wirus dopiero nie lubi, jak piana się zmiesza z wodą, bo dla nich to jest gorzkie. Się dezynfekuje albo się...
Alkoholem. Alkoholem się psika.
No zawsze trzeba ręce myć.
No, no bo teraz są ważniejsze sprawy.
Po obiedzie i przed obiadem.
I wszyscy sobie przypominają, że trzeba umyć ręce.
A nie tylko na niby.
No właśnie, że na przykład tylko w ogóle nie odkręcasz wody, y, tylko w ogóle... Y, no
Bierzesz pianę i tak sobie rozszorujesz i gotowe.
I, i mówisz, i mówisz, że już, że umyłem, że umyłem albo umyłem ręce, a tak naprawdę nie umyłem.
właśnie, i już. A tak w ogóle to też nie wolno kłamać. Maseczki są lepsze, żeby się nie zarazić, ale prawie wszyscy noszą przyłbice, no bo jak ma się y, y, maseczkę, no a jak ma się maseczkę, no to, no to to się tak przyczepia do buzi i już tak jest sucho w buzi.
Przyłbicę to można oddychać.
Ja noszę maseczki i przyłbice.
Ja noszę z TikTokiem.
Ja teraz zaczęłam nosić przyłbice, a wtedy nosiłam maseczki, no bo mój brat powiedział, że w szkole w ogóle nie może oddychać, a wszyscy mają przyłbice, więc tata kupił przyłbicę, ja też chciałam, więc kupiłam, no i teraz ja mam przyłbicę, nie maseczkę.
I chyba za... Ja noszę maseczkę ze Spidermanem, przez co nie może wirus się dostać.
A, a przez przyłbicę może, bo na dole nie jest za, za tak, tak, takim, bo u góry jest zrobione tak, takim, takim plastikiem, a na dole nie ma, więc może na dole przejść.
Z boku.
To jest dziwne.
Nigdy nie chodziliśmy w maseczkach, tylko teraz zaczęliśmy. Jak się nie będzie nosić, no to, no to policja przyjedzie i, będ, i, i będzie musiał zapłacić mandat.
pięćset złotych.
Czasem spotykamy ludzi, co chodzą w sklepach bez maseczek, to trzeba dwumetrowy dystans mieć od nich.
Żeby się nie zarazić.
No właśnie, bo nikt nie chce raczej być chory.
No to przypominamy i zapamiętujemy. Po pierwsze, częste mycie rąk, odpowiednio długie i używanie odpowiednich preparatów dezynfekujących. Po drugie, maseczka. To może uchronić nas przed zakażeniem. Chrońmy siebie i innych.